Dzień dobry. Dzisiaj Wam pokażę, jak sadzić zimowity. Może niektórzy z Was mogą powiedzieć, czy pomyśleć: kobieto, opamiętaj się, przecież to już jest przebrzmiała pieśń, bo przecież zimowity w tej chwili kwitną, a sadzimy je w sierpniu lub we wrześniu. Otóż chcę Wam powiedzieć, że wcale nie, niekoniecznie, bo możecie mieć zimowity posadzone w sierpniu, które już kwitną, a możecie teraz jeszcze posadzić i będą kwitły dłużej. Nieraz możecie się znaleźć w takiej sytuacji, jak otóż my z Alicją, <laughs> że dostałyśmy bardzo dużo, popatrzcie, cebulek zimowitów, białe, to są białe zimowity są znacznie rzadsze niż te popularne różowe, tak, czy takie liliowe. I one już wypuściły kwiaty, więc ktoś by mógł pomyśleć, że no coś nie tak, no bo już mają kwiaty, to chyba już się nie nadają. Jak najbardziej się nadają, zwłaszcza jeśli są darowane. Darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda, jak wiecie. I teraz Wam pokażę właśnie, co zrobię, jak to będzie. Zanim Wam pokażę, jak się sadzi zimowity, to powiem w ogóle, czym są zimowity. Otóż to należą do nielicznych roślin cebulowych, właściwie bulwiastych raczej, kwitnących jesienią. I dlatego są takie cenne i ponieważ ożywiają ogród właśnie o tej porze, kiedy już kwitnienie ustaje. Oprócz zimowitów jeszcze jesienią kwitną krokusy jesienne. Możecie teraz właśnie je posadzić. I jeśli chodzi o cebulowe, to w zasadzie jest wszystko, cały repertuar. Zimowity charakteryzują się tym, że wypuszczają kwiaty, tylko kwiaty jesienią. Same kwiaty, bez liści. I cudowny jest ten moment, kiedy nagle spod ziemi, na której nie ma nic, nagle się ukazują przepiękne najpierw pąki, a potem przecudne kwiaty. Jest dużo odmian zimowitów, zwłaszcza tych różowo-liliowych.
Są również pełne. Białe też bywają pełne. Ja tu mam białe zwyczajne. Białe mają nieco drobniejsze kwiatki i mniejsze cebule, ale odbiegłam od tematu. Mają jesienią, jak powiedziałam, wypuszczają same, same kwiaty. Natomiast wiosną wypuszczają i to po prostu w ogromnej ilości liście. Duże liście, które często gęsto się pokładają i tu przestrzegam, zimowity powinno się sadzić w takim miejscu, żeby te liście nie zagrażały, nie pokładały się na innych roślinach. Zwłaszcza należy uważać na to w ogrodzie skalnym, gdzie jest dużo małych, drobnych roślinek i żeby one tych roślin po prostu nie przygniatały. Właściwie to wszystko. Jeszcze taka ciekawostka. Zimowit jest rośliną trującą, ale jednocześnie jest fantastycznym lekiem, a nazywa się po łacinie colchicum. I wiecie, na co on jest? Na podagrę. Młodsze roczniki może nie będą wiedziały, co to jest podagra, <laughs> ale podagra to jest choroba właściwie dobrobytu, dobrego jedzenia. Boli okropnie największy palec, czyli paluch u nogi. U nogi. I tak on boli, że dawniej się mówiło, że jak pan zaczął strzelać do służby, to właśnie pewnikiem nawiedziła go podagra. Bo dostał po prostu szału, <laughs> tak go to bolało. Nie śmiejmy się, ale słuchajcie, ten lek jest genialny. Nie wiem, kto wpadł na to, że właśnie colchicum po prostu działa no niezawodnie na podagrę właśnie. Właśnie na podagrę. O tym, że jest trujący, mówiłam, tak? Dobra. Teraz pokażę, jak się sadzi zimowity. Ja postanowiłam tymi zimowitami, które mnie kolega hobbysta obdarował, ja postanowiłam je posadzić do donicy. Właśnie dlatego, że nie mam takiego miejsca, gdzie później te liście bym mogła opanować, <laughs> tak, wiosną. Więc jak to pokażę Wam, jak to zrobię. Słuchajcie, jest zasada taka. Zawsze mówimy, że przy roślinach bulwiastych czy cebulowych należy sadzić daną roślinę na taką głębokość, żeby ta cebula znalazła się 3 cebule poniżej, to znaczy na głębokości 3 cebul, tak? Ale w przypadku zimowitów ja robię inaczej. Ja tylko na głębokości 2 cebul. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak będę sadzić. Dlaczego? Bo one mają tendencję do tego, że uciekają w głąb gleby i potem znajdują się tak głęboko, że po prostu nie można się ich doszukać.
No, zaczynam od żelaznej zasady, czyli od drenażu. Zawsze jeśli sadzę coś w donicy, daję drenaż. Dziękuję mojej córeczce Alicji, że kupiła bardzo fajny keramzyt właśnie na drenaż, bo ja zwykle chodzę i zbieram takie małe kamyczki. Takie małe kamyczki, o. Zobaczcie, podstawię tutaj, żebyście, może coś podstawię, czy nie, żebyście lepiej to widzieli. Dobra, o tak. I teraz daję warstwę ziemi. O, to jest ziemia pomieszana z kompostem. O, tak. I zobaczcie, teraz przymierzę, bo powiedziałam, że będę sadzić tak, żeby na głębokość dwóch cebul. Jak tu będzie, to tu będzie druga. Dobrze, wystarczy. I teraz po prostu układam. I to ułożę naprawdę je blisko, jedne obok drugich. Aha, jak taki jest krótki, to się nie przejmujcie, że on będzie cały zasypany ziemią, bo gdyby on w tej chwili był w ogrodzie i on byłby w ziemi, to jego by jeszcze na wierzchu nie było. Jego by jeszcze na wierzchu nie było. No i teraz tak wszystko tu poutykam. Sadzę dosyć gęsto, bo mam tego dużo, no i po prostu nie chcę mieć ileś, nie wiem, iluś donic, to nie. No, można sprawdzić. I tak dalej. Zimowity te białe, które mamy w ogrodzie, one w tej chwili zaczynają, one są trochę zwykle późniejsze niż te różowo-fioletowe i one w tej chwili też już zaczynają, o, jak nie ma nic, to tak, o, widzicie, oderwałam i patrzę, czy jest cukiełek, czy ta cebula żyje. Tak, żyje. Przyzwyczaiłam się do mówienia cebula, ale to jest bulwa. A tu na przykład też, o, jest biały, widzicie? Biały kiełek. Więc też to sadzę. Jeden różowy się znalazł tu. O, no dobra. Nie, nie będę tu mącić i nie będę tutaj dawać takich jakichś urozmaiceń niepotrzebnych. Ten muszę sprawdzić. Jest. No i lada moment już będę miała to całe. Będę chyba musiała inną do niej jeszcze wziąć, ale to już potem, no.
Tak. I jeszcze powtykam gdzieś niegdzie. O, tutaj. O, tutaj. Dobra. Teraz już mam poukładane w donicy te zimowity na odpowiedniej głębokości. I teraz zobaczcie, biorę już z innego pojemnika no ziemię, podłoże. Już teraz im dam kompostu. Żywego, czystego kompostu. O, muszę teraz to bardzo delikatnie, żeby te kwiatuszki jednak, no żeby nie połamać ich. O, to. I tak jak mówiłam, nie przejmujcie się, że niektóre z tych kwiatków będą, ja się przynajmniej nie przejmuję, że one będą przysypane pod ziemią. One wyjdą z pod ziemi, bo w tej chwili taka jest pora, że one jeszcze nie wszystkie wyszły. Słuchajcie, w tej chwili z tych cebulek powychodziło, tak jak pokazywałam, po kilka kwiatów, no 2, 3. Z jednej cebuli zimowita, i to jest fascynujące po prostu, potrafi wyrosnąć nawet kilkadziesiąt kwiatów, a kilkanaście to jest reguła. Także <laughs> czasem się irytujemy. Ja sama się irytowałam na zimowity, ale nie na białe, tylko na te różowe, że one tak, zwłaszcza po deszczu, że się położą, wyłożą się. No to co? Ale macie kolor jesienią, tak? No więc trzeba nieraz no, zacisnąć zęby i nie wszystko musi być doskonałe, ale ważne, że jest. Posadziłam, przysypałam kompostem a na sam wierzch taką ziemią urodzajną. Nie podlewam, może się zdziwicie, dlaczego jest naprawdę bardzo mokra. <laughs> To podłoże jest bardzo mokre, nie chcę, żeby cebule zgniły, ale jak tylko zobaczę, że przeschnie wierzchnia warstwa, to podleję. I teraz te donice wystawimy. Ja sama nie dam rady. <laughs> Ktoś mi pomoże, wystawię postawię ją na widoku, o, po prostu żebyśmy się cieszyli tymi kwiatami, będziemy je obserwować, a wiosną, po tym jak wypuści liście, to będziemy się cieszyć oczywiście liśćmi, bo liście też są bardzo, bardzo atrakcyjne, piękne, ale jak one już się zrobią takie wielkie i zaczną się pokładać, to z kolei donice przestawimy w miejsce niewidoczne, takie gdzieś tam z tyłu, z boku domu, czy od strony północnej, i tam pozwolimy, żeby te liście zwiędły. Kiedy zwiędną, to się będzie działo gdzieś koło czerwca.
To wtedy jest czas wykopywania właśnie zimowitów. Wykopiemy je i posadzimy te cebule, znaczy one odpoczną sobie trochę, przechowamy je od czerwca powiedzmy do sierpnia, tak? Przez 2 miesiące i w sierpniu posadzimy i będziemy w przyszłym roku mieć już we wrześniu, na początku września kwiaty. No i tak dalej w kółko <laughs> jedno i to samo. Teraz proponuję, żebyśmy poszli do ogrodu, a tam, gdzie mamy zimowity, te zimowity różowo-liliowe. No, chodziły, wędrowały po ogrodzie, przesadzałyśmy je, bo ciągle te liście nam przeszkadzały wiosną i w tej chwili mało je widać. No ale chcemy Wam pokazać, żeby osoby, które może nie wiedzą, jak wyglądają te, prawda, te klasyczne zimowity, żeby wiedziały, żeby je zobaczyły. Teraz jesteśmy w miejscu, gdzie rosną zimowity i <laughs> niestety, albo stety, mało je widać w ogóle, dlatego że one tutaj był zupełnie inny, tu była zupełnie inna aranżacja, tu rosły iglaki i one je miały właśnie ożywiać, taką ciemną zieleń. Ale Alicja tu założyła rabatę roślin jednorocznych, dalii i roślin jednorocznych. I one czekają po prostu te zimowity na to, żeby wiosną je przesadzić gdzie indziej. Zwróćcie uwagę, to są pojedyncze kwiaty i one, dlaczego one się już pokładają. Jeszcze nie było żadnego kataklizmu, ale się pokładają, jeszcze się nie rozwinęły, bo były w cieniu. Wycięłam tutaj z Alicją trochę tych liści hosty, żeby je Wam pokazać, ale przy samej nasadzie tutaj, gdzie one wyrastają, zobaczcie, ile tam jest pąków, tam się aż kłębi, o, i obok będą, o, tu pod ziemią również jest pełno pąków, tu będzie burza kwiatów, mnóstwo będzie. Chciałam po prostu pokazać, jak wyglądają u nas w tym roku zimowity, te klasyczne zimowity, różowo właściwie liliowe. Jak się rozwiną, zobaczymy wtedy, bo mam kilka odmian, ale w tej chwili nie <laughs> jestem w stanie powiedzieć, które są które, jeśli one są na etapie pąka.
Może zachęcam Was do sadzenia zimowitów i one się naprawdę, one są wdzięczne. Może niektórych zbić z tropu na początku wysoka cena, bo cebule zimowitów są dosyć drogie w porównaniu z innymi oczywiście cebulami, bo jedna kosztuje kilka złotych. Nie złotówkę, nie 2 złote, tylko może kosztować nawet do 10 złotych, a rarytasy, no to nie mówię już ile, bo nie wiem ile aktualnie. Sadźcie zimowity.